Misiek, witaj, Globalita, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, kurde, na moim kanale. Słuchajcie widzowie, oto jest, dzisiaj wam pokażę otóż i mój jeden z najładniejszych serwów. Teraz wam pokazuję e, farmę, którą no niedawno zacząłem robić. Tutaj powoli coś już posadziłem. Teraz jak widzicie, no tutaj mam taki domek, tak, ale, ale zaraz zobaczycie. Mm, ale ogólnie ten save, mówię, jest jeden z najładniejszych, jakich mam. Tutaj zamiast dirtu muszę dać, nie wiem, albo ja, albo, albo cobblestone, albo drewno. Ale dobra. Mm, więc myślę, żeby już przejść. Tutaj sobie pięknie schodkami pójdziemy. No właśnie, muszę tabliczkę. Nie, tutaj chyba na drewnie będzie. Tak. Pyk. Kurde. Tutaj spoczywa ciapek. No i dobra. Tutaj sobie zamkniemy. Mówiąc widzowie prawdę, to nie licząc przerw, nie licząc przerw na tym se-, se-, save'ie, to rozbudowanie jego całego zajęło mi aż cztery tygodnie. Może nie jest to najładniejszy save. Jeszcze tutaj muszę sobie daszek zrobić. Ale no, jakoś wygląda. Sobie zejdziemy do mojego domku. I tutaj w miarę ładnie to wygląda. No, aż dwadzieścia jeden żelaza. Niesamowite. Aż mam dwadzieścia siedem. Nice. Mm, niech mi się dalej te żelazo przepala. Jak widzicie, mam sześć diamentów, bo niedawno co z kopalni wróciłem. I napiszcie w komentarzach, czy byście chcieli odcinki z tego save'a.
Bo trochę mam tutaj też do roboty. Ale cóż. Yy, tutaj przechodzimy do mojej sypialni. Może nie jest najładniejsza. Ciapkowa. Tutaj jest ciapkowa, bo ciapek nie żyje. Ciapkowa, dlaczego ciebie wcześniej nie było? Ech. Ogólnie ciapek zginął prze-, przez szkieleta. Niestety. Jeszcze sobie muszę łóżko przebarwić. Ale dobra. Tutaj jak widzicie, no mogę patrzeć. Właśnie to w taki sposób chciałem zrobić, tylko jeszcze tutaj muszę drewno dać, żeby to trochę ładnie wyglądało. Jak się patrzę i tutaj muszę też dać drewno, no ale to później. No. Mm, teraz wam pokażę coś, co zajęło mi najdłużej. Jakbym to robił na live'ie, no to to by mi zajęło jakieś półtora godziny. Poczekajcie. I nią to. Tutaj to było takie brzydkie. Aż postanowiłem to wyrównać, bo tutaj nawet nie dało się chodzić. A jak teraz, a jak właśnie teraz, yy, właśnie zacząłem jakoś, jakoś tutaj ogarniać na tym save'ie, to trochę lepiej to już zaczyna wyglądać. Dobra, Mućka. Mućka, Mućka i Mućka. Stój, Mućka. Mućka! Mućka! Stój, Mućka. Fajne życie miałaś. To jest zeskoczę. Ze szko-, ze, ze, kurde. Ze, też skoczę, dobra. Nieważne, ja jestem dzisiaj nieobudzony. Trochę się boję, nie ukrywam. Trochę się boję. Nigdy się aż tak nie bałem. No, trochę żelaza jest. Muszę zaczekać. To nie ciapkowa?
Trzymaj. Dobra. Więc mówię, widzowie, piszcie w komentarzach, czy byście chcieli. Tak, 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 tak. Piszcie, czy wy byście chcieli w ogóle, mówię, na tym save'ie jakieś odcinki. No bo ogólnie w miarę myślę, że fajnie by było. Nie ma creepera? Nie ma. Kurde, skradanie w C S-ie. O, patrzcie, A W P. Jest creeper. Headshot. No jednak. Jednak jest creeper. Goodbye. Dobra, muszę znaleźć jeszcze jedną strzałę. Gdzie ją wystrzeliłem? Tu. I. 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 Nioch. Nioch. I. Nioch. Nioch, nioch. Dobra. Nioch. Dobra. Creeper. Twój ostatni dzień. A czego? No podejdź tylko. Zbuto! No. No więc widzowie, to na tyle było w tym odcinku. Zostawcie łapę, suba, dzwonek, bo myślę, że jakoś uda nam się do tego, do końca tego roku dobić sto sześćdziesiąt subów. Jeżeli nam się uda, to zrobię coś fajnego. Zrobię jakiś challenge z jakimś Jupiterem. Ok? No a więc widzowie, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Pa, pa. Cześć.